Cześć, z tej strony babanaketo, przeziębiona babanaketo i zapraszam Cię na przepyszne warzywa z pieca. Kalafior rozdzielamy na małe różyczki i wrzucamy je do gorącej wody, posolonej wody i gotujemy tak, aby były al dente. Kalafior się gotuje, a my zabieramy się za boczek. Ja użyłam już takiego <laughs> gotowego z opakowania, możecie oczywiście kupić w kawałku, pokroić. Podsmażamy i przekładamy do miseczki. I tutaj moja uwaga, pamiętajcie, aby nie podsmażać tak bardzo tego boczku, bo jeszcze trafia do pieca. Na patelnię po boczku wrzucamy czosnek, wlewamy śmietankę i dodajemy grano padano. Mieszamy i czekamy, aż ser delikatnie się rozpuści. W międzyczasie do naczynia żaroodpornego wrzucamy podgotowany kalafior i tutaj wrzucamy również szparagi zielone. Ja wrzuciłam surowe, ale możecie lekko podgotować, też tak, aby były al dente. Następnie dodajemy boczek i naszą śmietanę z grano padano. Na koniec posypałam jeszcze serem grano padano oczywiście. <laughs> I tak się prezentuje nasza zapiekanka prosto z pieca. Ja Wam życzę smacznego. No i co? Dajcie łapkę w górę, jeśli Wam się podobało. Niech to będzie taką moją motywacją, <laughs> abym wyzdrowiała. No i do następnego, kochani. Pa!